Witam w nowym roku w styczniu!
Pada śnieg, pada śnieg, ze mną leci brat. Nie potrzeba nam. Pada śnieg, pada śnieg, czuję już ten wiatr.
Dziwne mamy czasy, ale znowu idą święta, więc po to ta piosenka, byś je dobrze zapamiętał. W tym roku nabroiłem, więc nie myślę o prezentach, choć przynajmniej już awansowałem z bałwana na elfa. Wchodzi kupa i już robi się to niebezpiecznie.
Ale sypie! Mówię wam przepięknie znowu!
Już bardziej
Ale urwał!
Śmieszne.
Ja pierdzielę!
Jest chillerka, nie zwalniamy.
Ale urwał jest przepięknie, mówię wam!
Z nami spędzę.
Ale urwał! Ale teraz się nasypało! Jakby ktoś rozpierdzielił chyba pierzynę albo poduszkę.
Pada śnieg, pada śnieg, ze mną leci brat. Pada śnieg, pada śnieg, czuję już ten wiatr.
Ciągle pada śnieg!
Że nie ona głową, więc zostanie wzięta. To jest posłanie u prezydenta. To są święta, bo to jest pasterka.
Siema. Pokazuję wam jeszcze raz. Dzisiaj chyba jest 26 stycznia. Kurczę, nie sprawdziłem sobie, ale chyba tak. Chyba że mogę się mylić. Nagrywam to dla was, żebyście widzieli, jak było w 2021. Sypie. Szczerze, wy tak mało widzicie na komórkowej kamerce. Szczerze to powiem wam, że nic teraz za bardzo z daleka nie widać, a tak to tam to widziałem pod góry i las i tak dalej, a teraz nie widać tam nic, bo śnieg napiernicza. Tyle. Dobra. Jedziemy!
Pada śnieg, pada śnieg, ze mną leci brat. Nie potrzeba nam. Pada śnieg, pada śnieg, czuję już ten wiatr. Ciągle pada śnieg.
Pozdrawiam twórców Masno i Marcina Dubiela i resztę tych youtuberów. Bo ich bardzo polubiłem. Fajna ta piosenka. Pada śnieg akurat pasuje do tego, co teraz jest. I teraz wam chyba ten filmik nie będzie taki jak poprzedni, ale mam nadzieję, że coś z tego będzie. Nie będzie takiego strzału w dziesiątkę tak jak tamten. Tamten. No i tyle, no co mogę wam powiedzieć. Ten filmik nagrywam, żeby każdy mógł zobaczyć, jak było w 2021 roku. W styczniu 2000... O! Już wiem! Styczeń 2021.
Nabroiłem, więc nie myślę o prezentach, choć przynajmniej już awansowałem z bałwana na elfa. Chodzi Kuba i już robi się tu niebezpiecznie. Święta czy Sylwester, sam już nie wiem, co jest lepsze. Są spadające gwiazdy, każda z nich to bezbek.
Ale urwał.
I bardziej wierzę w Mikołaja. I to nie jest śmieszne. Jest choinka, jest chillerka, nie zwalniamy
Nie no, szczerze, musicie sprawdzić tę piosenkę, bo mi się bardzo podoba. Może nie będą tutaj prawa autorskie, ale mam nadzieję... Mi się podoba ta piosenka, może nie będzie prawa autorskie, może mi nie wyłączą, ale ich bardzo lubię oglądać. A muzyka mają zajebistą. Pozdrawiam tamtych youtuberów. Masno i resztę. Zobaczcie, jak sypie. Pada śnieg.
Nad głową, więc zostań wzięta. To jest posłanie ku prezydenta. To są święta.
Dobra, może zmienię piosenkę na inną. Ale nie, bo teraz prowadzę.
Nie no, nie mogę, bo komórki.
Podejdź mała, to jest świąteczne spotkanie. Dzisiaj pojedziemy w moim własnym minivanie. Na choince spora bombka, spada na ziemię jak bomba. Tam gdzie prezenty, więc każdy się ogląda. Jeden czeka, drugi sprząta, trzeci pali, czwarty miesza w kotłach, piąty się ogląda, a szósty pije.
Teraz taki drobniejszy śnieg sypie, ale sami widzicie, jak jest.
Pada śnieg, pada śnieg, ze mną leci brat.
Wow.
Nie potrzeba nam. Pada śnieg, pada śnieg, czuję już ten wiatr.
Ciągle pada śnieg, ciągle pada,
Ciągle pada śnieg.
ciągle pada.
Ciągle pada, ciągle pada.
Pada śnieg, pada śnieg, ze mną leci brat. Nie potrzeba nam. Pada śnieg,
Pozdrawiam, gaszę już, bo nie mogę nagrywać dalej. Pozdrawiam.